Mm, witam w kolejnym materiale z gry Kozacy trzy. No to zaczynamy. Poczekajcie moment. Wcześniej pamiętałem, teraz zapomniałem. Warto byłoby ustawić sobie Steam na telefonie. Wstecz, tak, wstecz, musi panie. Działaj, działaj. I chyba zaskoczył, okej. Jest. I śmiga. Moment, zanim ja wezmę, dobra, dałem plus, ale jakie ja gram z Jazmem rulę? Tak dobrze byłoby sprawdzić. Chciałem dwa razy mapę odpaloną w ogóle. E, Jazm, jazm, jazm. jeden K piętnaście P T, minerały mało, balon brak, okej. jeden K. Okej, ja mu to rozpiszę. Minerały mało, balon brak. Okej. A w ogóle... Jazmy, ty śpisz? E, balony brak, art, tak. Przepraszam, że tak spisuję, ale po prostu nie wiem, czy on widzi. osiemnasty domyśl, tylko artyleria. Okej, mogę to ugrać. osiemnasty wiek. osiemnasty wiek domyślny. Co tam jeszcze było? Poczekajcie. Nie chcę tego. Chcę włączyć miopię sto dziewięć z aplikacji bez kitu. Przejmowanie tylko artyleria, D C brak. Okej. No kolega usnął, no musimy poczekać po prostu. No kolega śpi. <laughs> Nie, żartuję. To nie jest na Discordzie. Mhm. No i czekamy. Ja jeszcze na Discorda chwilę weszłem i czekam. O kurde, już wiem dlaczego. <laughs> No powiem szczerze, chyba jest git.
Ile tam miało być? piętnaście P T. Okej, <laughs> już się naprawił i to szybko. Okej, zobaczymy. Brak bez dyplomatycznego, okej. Git. Okej, no to możemy zaczynać. Tylko czekamy. Jako że nie ma centrum dyplomatycznego, to mogę to ugrać. Mamy piętnaście minut czasu pokoju. Tylko muszę naprawdę się postarać szybko to, to ugrać. Jest to do ogarnięcia. Tylko muszę się postarać. Lepiej niż z warchlakiem. O. Jak uda mi się to wygrać, szczerze wątpię, ale jeśli jakiś cudem udałoby mi się to wygrać, to bym akurat wyszedł na zero po walce z Agatą. <laughs> Byłoby dla mnie, byłby dla mnie bilans zerowy. Przynajmniej w tym momencie. Okej, tak was podzielę. Chociaż chyba nie, pójdziemy od razu, nie potrzebnie dzielę, bo od razu wyślę do yy, zbierania drewna. Tylko czekamy, aż załaduje grę. No, czekamy, no czekamy, czekamy. To tu dużo mówić. Okej. Ciekawe, kogo pierwszego zlaguje. Mam takie <laughs> dziwne przeczucie, że tak, że tak to się za chwilę skończy. Będzie jeden wielki lag. No, ruchy, ruchy, ruchy. A, jeden plusa. Okej. Będę potrzebował jak najszybciej chłopów. Tylko mi ich zróbcie. Okej. I wy wszyscy... Możecie iść w sumie wszyscy w jednym oddziale, proszę bardzo. Będzie nawet rozsądniej w tym momencie, żeby oni wszyscy pracowali non stop. A potem jak skończycie to, to i to, to idźcie tutaj. Pan może od razu iść tutaj do drewna. Proszę bardzo. Drewno będziemy zbierali tylko przez... <laughs> Ale się dziwnie to pole ułożyło, bez kitu. To pole się dziwacznie ułożyło. Okej, koszary. Czy ja chcę teraz dobudowywać koszary, czy w pierwszej kolejności to? Wiecie co, zbudujcie mi te koszary jeszcze natychmiast. Pan może iść od razu do drewna. Okej. Szybko tutaj, ruchy, ruchy, ruchy. I potrzebujemy czterysta pięćdziesiąt. Bo nie mamy żywności na chłopów. No okej, szybko, ruchy, ruchy.
Kamienia nie planuję zbierać. Planuję wymienić sobie na kamień żelazo. Na tym etapie. No bo wiecie, mogę sobie teraz kamień tak naprawdę kupić za żywność. I to będzie chyba najrozsądniej. A żelazo wymienimy na kamień. Okej, do drewna nie. Idźcie tutaj do żywności pracować. Od razu wymieniamy tak, na żywność. I żelazo, tak powiedziałem, na kamień. Możecie zrobić tak. Idźcie mi tutaj od razu produkować złoto, póki możecie. I to będzie najrozsądniej. Okej, możemy od razu zacząć produkować pikinierów. Idziemy pikinierów, tak. Lepiej byłoby teoretycznie pójść, mamy piętnaście minut czasu pokoju w muszkieterów, ale wydaje mi się, że jak pójdziemy tradycyjnie piki, to unikniemy ataku jego kawalerii. Ciekawe jaką nację w ogóle gra. I szybko przygotujemy husarię tym razem, tylko musi pośpieszyć. Okej, szybko złoto. A nie, po tysiąc, zgadza się. Potrzebuję tak. Potrzebuję tak. I szybko, możecie wy. Nawet wy, pikinierzy, potem was pozbieram. Zrobić mi szybko skan mapy. Proszę bardzo, żebym wiedział, gdzie się przemieszczać. Okej, na razie niech ci odejdą, potem ustalimy gdzie... O, jest złoto, jest złoto, bardzo dobrze. Potrzebujemy złoto na handel. Okej, przydałoby się drugie T H, ale to musimy tak chwilę poczekać. Co mogę budować teraz? Nic jeszcze. Mogę to, ale nie mam tyle złota. A to jest spory problem. Potrzebuję przede wszystkim drugi ratusz w tym momencie. To jest dla mnie priorytet, dwa tysiące sto. Mamy rynek, więc jest dobrze, tylko muszę pośpieszyć. Mógłbym nawet dorzucić w sumie produkcję żelaza na początek, albo węgla, żelaza. To mogę żelazo handlować siakami na przykład, nie? Czy na inne drewno. Okej, potrzebujemy teraz szybko wymienić sobie na to. Potrzebuję na to. Mogę pięćset wymienić na razie na drewno. Proszę bardzo, już mi wiele brakuje. Yy, możemy wymienić tysiąc żywności na drewno, już mamy maksymalną ilość niezbędną. Znowu pięćset złota na kamień. Okej. Już mamy wystarczająco, proszę bardzo, drugie T H. Okej. No i to jaka też trzeba śmigać. Jak to ruszy, to jesteśmy ustawieni. Okej, szybko ruch, ruchy. Teraz bo to się wymieniamy. Potrzebujemy drugie koszarek najszybciej. Albo zrobimy niedługo trzecie T H. Tylko musi pośpieszyć teraz. Żelazo już zaczyna przynosić nam powoli efekty. Nieznaczne, ale jednak. Potrzebuję kamień, bo kamień się skończy. To możemy wymienić sobie znowu tysiąc na kamień. I możecie zrobić jeszcze produkcję. Nie produkuję chłopów. No na co mi chłopi? No ludzie, na co mi chłopi? Na co to komu?
Jesteśmy na tej samej połówce. Więc muszę szybko teraz zebrać dwa i pół tysiąca złota i zakupić to. Więc na razie na budynki wymieniamy pożywienie, proszę bardzo. I potrzebujemy wybudować... No zaraz zobaczymy, co potrzebujemy wybudować naprawdę. Przede wszystkim drugie koszary potrzebuję. Nie ma diplo, więc e, zwycięstwo będzie poprzez pikinierów i naszą polską husarię. E, potrzebuję to wybudować. To może zrobić siekierkę i będę wysłał do produkcji drewna. I to będzie chyba dobre rozwiązanie. Tylko no, budowa diplo na tym etapie jest... Chociaż nie, poczekajcie. Jeżeli zrobię to w ten sposób, to mi powinni za chwilę zgromadzić. Okej, tylko daj mi jeszcze chwilę. Na początku kolejność dowolna, bo potrzebuję i jedno i drugie. osiemset złota jeszcze. Świetnie. Okej, ale chyba w pierwszej kolejności budujemy drugie koszary. To by się przydało, ale chyba drugie koszary będą rozsądniejsze, bo już mamy złoto praktycznie. Chociaż w sumie... Nie, drugie koszary najpierw. Szybko złoto. Jest złoto, jest złoto, jest złoto. Proszę bardzo, najpierw to. Może być nawet tutaj. Budujcie mi to szybciej. Na to już prawie mamy. Na to już prawie mamy. Proszę bardzo, potrzebujemy szybko wojsko. A, zapomniałem o tym. Dzięki, dzięki, dzięki. Ja zapomniałem po prostu o tym, przyznaję bez bicia. Okej. Po to właśnie, po to właśnie założyłem, bo jest droższy, większy współczynnik. E, potrzebuję na to teraz. Słuszna uwaga. Dzięki, stary. O właśnie, to potrzebowałem. Właśnie, przyspieszyłeś mi pracę, bo e, czekałem, <laughs> znowu zgromadziłbym nadwyżkę i bym zapomniał o tym po prostu. E, nie pamiętam, czy jest przejmowanie. Przejmowanie chyba jest. To będzie chyba rozsądnie. Proszę bardzo, zrobić tak. Zrobić tak, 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 zrobić tak i jeszcze tak i tak. Okej. Wiecie, ja tutaj mam nadwyżkę pikinierów. Jak szybko pójdę teraz w stajnię. Żelazo szybko na drewno. Od razu rozbudujmy sobie to. Więcej kopalni nie potrzebuję do szczęścia, tylko te cztery. To możemy je po prostu rozbudować. I potrzebujemy szybko dobudować kolejne... Okej. Kolejne T H i jesteśmy ustawieni. Żeby maksymalną produkcję żywności mieć. Szybko na drewno. Potrzebuję siekierkę. Może być siekierka od razu. Dlaczego by nie? I niech od razu produkuje mi. Może być stąd, proszę bardzo. Yy, potrzebuję aż trzydzieści, to może nie, ale siedemnaście, proszę bardzo, tak. A potem tutaj, tak. To ty, jak już tak zrobiłem, to niech idą mi tutaj. Proszę bardzo. I taki będzie podział pracy. Drewno jest o wiele bardziej kalorycz-, kaloryczne i pozwoli mi wybudować więcej stajni. I to jest dobre rozwiązanie. Stajni są teraz potrzebne w trybie pilnym. Jedyną przewagę, jaką mogę uzyskać, to jest przewaga jeźdźców, więc muszę się postarać, żeby ją uzyskać. Yy, nie mamy diplo po prostu.
Nie ma diplo. Nie ma diplo. Rozumiesz dowcip sytuacyjny. Nie ma dipla, dlatego robię szybko stajnię, chłopie. Właśnie dlatego mam szansę to ugrać nawet z jazmem, tylko muszę pośpieszyć. Nie ma właśnie diplo. Rozumiesz, o co mi chodzi? Dlatego mam szansę ugrać to tylko, tylko muszę to, muszę to zrobić jednym uderzeniem. Nawet trzeciego T H nie będę robił, tylko muszę pośpieszyć jak najwięcej stajni budować w tym momencie. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, to jest improwizacja z mojej strony, ale jeśli się uda, to mam szansę go pokonać. Jakiego T H? Ja nie robię T H żadnego, ja zrobiłem dwie. Teraz to mnie stajnie interesują, żebym chociaż trochę y, husarii zyskał, żeby był bardziej mobilny. Chociaż odrobinę, chociaż dziesięciu jeźdźców, nie mówię więcej. Właśnie, muszę już zacząć to robić. Czy mi się to podoba, czy nie, szybko to. Nie zrobiłem tego? Nie zrobiłem, dlaczego nie ma? A, pewnie nie oznaczyłem ich, okej. To teraz idźcie mi tutaj. I szybko robimy te upgrade'y. Wy też, no... Ja mi się raczej nie złapię na to, ale i tak warto to zrobić. Nie tak tu. Proszę bardzo, szybko, szybko, szybko. Bardziej w obronę powinienem inwestować, ale już powiedzmy, że możemy to zrobić w ten sposób. Możemy zrobić drugi upgrade tutaj. Yy, mogę budować kolejną stajnię? Pewnie nie bardzo, nie? tysiąc dwieście złota, mogę, tylko muszę chwilę poczekać. Yy, stajnię to mogą moi drwale budować, drugą, proszę bardzo. Właśnie dlatego mam szansę. Możliwe, ja jestem na jeden K. Ja, na jeden K surowców dość rzadko gram i jeszcze nie do końca wymiankę ogarniam, tak jak widziałeś. Jestem w stanie budować już kolejne trzecie T H, ale nie wiem, czy mi na tym etapie to pomoże w jakikolwiek sposób, bo już zobacz, że mamy połowę niezbędnych surowców. Chyba potrzebuję sześć tysięcy trzysta, chyba tak. Tylko że mam na razie tylko drewno, potrzebuję jeszcze kamień. Kamień mogę tylko zakupić w tym momencie. Cały węgiel na kamień, proszę bardzo. Już mi niewiele brakuje. To możemy domienić jednorazowo pięćset złota. To się akurat nie zaboli. I budujemy trzecie T H, proszę bardzo. Może się przydać do żywności. Szybko, tak. To jest coś, te, te rule, już kiedyś pisałem, to są rule, które nie całkiem ogarniam, nie? Na tym polega problem. Wiem, gdzie on jest, jest tutaj. Jak mi zrobi podjazd, o ile nie gra Polską albo inną mocną nacją, to mam szansę to teraz ugrać. No ale szansa to nie oznacza zwycięstwa. dziesięć tysięcy drewna potrzebuję, okej. Jest to do ogarnięcia. Niech mi wydobędą jak najwięcej węgla i żelaza. Węgiel i żelazo to zużywa, zużywa mi teraz husaria, to jest najgorsze. Możemy dać im jeszcze trochę do... E, produkuj mi szybko chłopów. Nie zrobiłem? Faktycznie, dzięki, dzięki, dzięki. Przegapiłem. Dobra, mam, mam. To szybko drugi stand. Znaczy on najprawdopodobniej pójdzie w strzelcu, więc jedynie co mnie ratuje to to. dziewięć tysięcy pięćset żywności to pięćset czy pięćdziesiąt pięć to kosztuje, okej. Wymieńmy szybko na żywność, nie tak. Wszystko co posiadamy, proszę bardzo tak, proszę bardzo tak. I to powinno mi dać to.
Tego nawet nie próbuję już teraz robić, bo nie zdążę po prostu. Mam dostateczną ilość na to, tylko potrzebuję czterysta kamienia. Kamień to jest najmniejszy problem, proszę bardzo. Możemy tak. Jeszcze mi trochę brakuje, to mogę żelazo i poczekam, aż się zbierze więcej. Jeszcze mi chwilę brakuje. To powinno styknąć. Tak, i teraz szybko wybudować trzeci, trzecią stajnię. Dobra, jest was dziesięciu. No, jesteście w pierwszym oddziale, proszę bardzo. Spróbujemy zrobić podjazd. Głupio zrobiłem, że nie zrobiłem sobie wizji. Głupio zrobiłem, że wizji nie zrobiłem. Teraz zaskoczyłem. Chociaż ja się ze mną tak naprawdę będzie tylko bawił w tym momencie. Okej. Mogłem dorzucić jeszcze do ataku husarii. A on mnie chyba widzi. Pytanie, czy przejmowanie, bo się pamiętam, czy było przejmowanie. Nie ma golda! Są tylko trzy goldy, jest mało minerałów. Nie wiem, gdzie trzeci gold. Tutaj. Ale patent jest tego typu, że nie ma tyle golda na mapie. Ktoś w ogóle widział, na jakie rule my gramy? Bo patent jest tego typu, że ja gram mniej więcej po te rule, które mamy. Podejrzewam, że przejmowania nie ma. Jaką gracją? Anglią. O, mogę to ugrać nawet. Po prostu nie ma... A, cwaniak, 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 zorientował się, okej. Szybko jego dragonów dojedź. Szybko dragonów, szybko dragonów dojedź. Samych dragonów. Okej. Przejedźcie tutaj, przejedźcie przez jego osadę. Szybko żelazo, szybko żelazo. Może zdążę albo je wysadzi, albo je przejmę. Dobrze, wysadził je. I szybko tutaj. Tego nie udało mi się przejąć, tego też mi się udało przejąć. Ej. Nie ma przejmowania chyba. Dobra, wysadził, tak czy inaczej. Czy jest przejmowanie, czy nie, to to wysadził. Coś tam ugrałem. Oj, on mnie atakuje. Chyba nie mam wszystkich upgrade'ów. Co ja zrobiłem? Husarię posłałem prosto na... Dobra, nieważne. Ale mogę to wygrać. Albo i przegram. Zależy. O, nie wierzę w to. On, mnie, on mi zrobi tutaj przesiew. Szybko, walczcie. No nie wierzę. Jak to musi być lepszy upgrade ode mnie? Przegrałem. No to y, ten, sam się zaorał. Jazm, ale to nie zmienia faktu, że przegrałem y, bitwę, bo miał lepsze upgrade'y. To jest good game. Tak, ale to jest good game, miał lepsze upgrade ode mnie. On poszedł w jakość, ja za bardzo rozproszyłem wysiłek. Good game, dobra, nieważne. Ale to dlatego, że yy, zdążył zrobić wszystkie upgrade'y. Ja tak naprawdę przewaliłem, bo się za późno zorientowałem, że mnie atakuje. I mogłem, mogłem jednak w tym stanie stać.
Mogę na dostanie stać. Ej, no trudno. To już lepiej wcześniej zagrałem bez kitu. <laughs> Dobra. Nie ma co. Ale on też specjalnie lepiej ode mnie zagrał. On tak samo jak ja poszedł w stajnię, tylko on to zrobił szybciej. Mieliśmy podobny patent, oboje poszliśmy w stajnię, tylko on to zrobił sprawniej ode mnie. On miał wszystkie trzy goldy zajęte i nie jestem pewien, czy nie poszedł neutrala, bo nie widzę. Tak, w neutrala poszedł. W sumie gdybym wcześniej pomyślał o zrobieniu... Wymieniałem surowce, znaczy dobra, nie wymieniałem na początku, potem mi napisaliście, żebym zaczął wymieniać. Poczekaj, ja swoją drogą Jazmowi trzeba napisać, że dał się zaorać, bo... Lecz poniekąd, bo zapomniał sam, że nie ma przejmowania, sobie wysadził kopalnię, pomimo tego podjechałem do husarią, ale nie dało, nie miałem co przejmować po prostu. Zaczął wysadzać. Posłuchajcie, nie to, że ja popełniał błędy, to ja jeszcze przegrałem. W takim układzie, drodzy widzowie, dziękuję za uwagę, jak materiał się spodobał, to zapraszam na kolejne moje kanale.